Cześć, to Wacław, Życie Poczciwe. Witajcie w kolejnym odcinku serii Kilka zasad transerfingu rzeczywistości. To już czwarty odcinek, jeśli nie widziałeś poprzednich. Zobacz je, zobacz je, zobacz te pierwsze trzy i jedziemy w odcinku czwartym kolejne dziesięć zasad. Lubię tą serię, bo ostatnimi czasy czytam codziennie losową zasadę i tak jakby gdy idę przez dzień, skupiam się na niej, myślę o niej i to też mi sprawia, że gdy robię tą serię później, mam kilka kolejnych zasad, które są ciekawe, które mogę omówić em, też bardziej głęboko, bo to jest coś, nad czym się skupiałem, powiedzmy, przez ten dany dzień. A czasem bez omawiania, po prostu samo przeczytanie myślę, że daje dużo wartości. Jedziemy. Pierwsza zasada, którą dzisiaj omawiam, o uwolnienie. Strona pięćdziesiąt cztery. Otrzymasz wszystko, co zamierzasz mieć, jeśli jesteś pewien, że jest to twoje bez jakichkolwiek warunków i zastrzeżeń. Twój wybór jest prawem podlegającym bezwarunkowemu wypełnieniu. Wolność wyboru, zdecydowanie by mieć, kształtowana jest energią zamiaru. Jeśli nadmierne potencjały wewnętrznej i zewnętrznej ważności pobierają znaczną część energii, to zamiar nie będzie mieć mocy. Aby zmniejszyć ważność rzeczy, trzeba działać świadomie i zdawać sobie sprawę, czemu nadajesz nadmierne znaczenie i co za tym idzie. Energia nadmiernych potencjałów rozpraszana jest w działaniu. Oglądaj w myślach docelowy slajd i spokojnie przebieraj nogami w kierunku celu. To właśnie będzie Twoje działanie. W tej zasadzie pojawia się to, o czym można łatwo zapomnieć, gdy się czyta za dużo rzeczy związanych z kreowaniem rzeczywistości myślami, a mianowicie działanie. Działanie i ograniczanie nadmiernych potencjałów. Właśnie przez działanie. Widzisz, um, rozmyślanie, jak to coś nam wyjdzie, czy nie, obserwowanie tego slajdu i e, tak jakby niesienie tego przez cały dzień, tego brzemienia, tak jakby tworzenia rzeczywistości myślami jest tworzeniem nadmiernego potencjału, który sprawia, że właśnie wtedy to się najczęściej nie udaje. I trudna rzecz, ale zarazem skuteczna, to uwolnienie się od tego przez działanie, przez znalezienie zajęcia, przez znalezienie zajęcia, które wprowadza cię we flow najlepiej, bo wtedy nie myślisz o tym, czy tworzysz tą rzeczywistość, czy nie, czy coś się uda, czy nie, tylko decydujesz, co chcesz mieć, robisz docelowy slajd, widzisz to w myślach, od, odczuwasz to, a potem działasz w stronę tego i już nie skupiasz się na tym, czy to wyjdzie, czy nie, czy to działa, czy nie. Sam docelowy slajd powinien, wizualizacja tego powinna sprawiać, że już wiesz, że to jest twoje i działasz sobie po prostu dalej, będąc tego świadomym. Ta zasada, gdy ją rano przeczytałem raz, naprawdę dała mi Um, dała mi dużo do myślenia. Jest tu też wyjaśnienie. Jak można się nie bać? Trzeba znaleźć zabezpieczenie, zapasową drogę. A jak się nie niepokoić, nie trwożyć? Działać. Potencjał trwogi i niepokoju rozprasza się w działaniu. Jak nie czekać i nie pragnąć? Pogodzić się z porażką i działać. Rozproszyć pragnienie i oczekiwanie w działaniu. Jak zrezygnować ze swojej ważności? Uznać swą ważność za aksjomat. Zrezygnować z działania ukierunkowanego na zwiększanie swego znaczenia. Jak nie ulegać rozdrażnieniu? Grać z wahadłem, naruszając jego zasady jego gry. Reagując nieadekwatnie do sytuacji, wybijasz wahadło z rytmu i pozostaje ono z niczym. Jak pozbyć się poczucia winy? Przestać się usprawiedliwiać. Jak poradzić sobie z obrazą i oburzeniem? Zaniechać swojej walki i poruszać się z nurtem wariantów. Jak widzisz, Zeland daje podobne rady, jak ja Ci przed chwilą dałem w tym wyjaśnieniu i tak naprawdę to działa. Kolejna zasada na dzisiaj. Zdecydowanie, by działać. Jeśli czegoś potrzebujesz, nie trać energii na wahania. Po prostu idź i bierz swoje, tak jakbyś otrzymał awizo o przesyłce. Nie należy rozmyślać, tylko mieć zamiar. Jeśli w danej chwili potrzebny jest autobus, parking dla samochodu, jakiś zakup, dokument, egzamin, rozmowa kwalifikacyjna, spotkanie, cokolwiek, nie myśl, tylko idź i otrzymuj. Zrezygnuj z obaw w stylu, czy to możliwe, w jaki sposób, skąd się to weźmie i tak dalej. Odrzuć niepokój, pragnienie i nadzieję. Pozostaw tylko spokojną pewność. Poczujesz ten stan zamiaru otrzymania tego, co twoje, bez jakichkolwiek warunków i przemyśleń. Na przykład nie zastanawiam się, czy zdążę, czy nadjedzie, czy zdążę, czy nadjedzie autobus, jak długo będę musiał czekać. Po prostu idę na przystanek i wiem, że zaraz podjedzie autobus. Niech ten stan towarzyszy Ci wszędzie. To jest ciekawe, bo ten stan jest dość trudny do wywołania, tak jakby mamy postrzeganie pewnych rzeczy jako trudne i bardziej ważne i pewne rzeczy jako łatwe, proste i mniej ważne. Vadim mówi, żeby spróbować obniżyć ważność tych rzeczy, które wydają nam się takie super trudne i wymagające, przez myślenie o nich to jakby jak byśmy szli po awizo o przesyłce. Czyli to jest pewne, że to dostaniemy, jest pewne, że to będziemy mieć, jest pewne, że jesteśmy tym, kim chcemy być. A oprócz tego wystarczy, że podejdziemy i zabierzemy swoją paczkę. Kolejna zasada na dziś: zamiar sprawcy. Dzisiaj bardziej zasady takie o działaniu. I, i to jest bardzo ważne, że jest tu podkreślone w tym transerfingu z rzeczywistości, jak działanie jest ważne, nie tylko wizualizacja. Zamiar sprawcy. Swą wolą ogłaszasz dowolne zdarzenie lub okoliczność jako pomyślne i działające na Twoją korzyść. Nie jest to poleganie na dobrej woli świata, który troszczy się o Ciebie z miłości. Nie jest to pewność, którą okoliczność, które okoliczności mogą w każdej chwili zachwiać. Nie jest to zarozumialstwo oparte na ślepej wierze w sukces. Nie jest to nawet optymizm jako cecha charakteru.
Jest to zamiar sprawcy. Sam kształtujesz warstwę swojego świata. Sprawiasz, że coś jest rzeczywiste. Jesteś sprawcą rzeczywistości, jeśli umiesz poruszać się, pozostawiając również światu swobodę manewru. To jest ciekawe, bo ten zamiar sprawcy mówi o tym też, o czym mówi Neville Goddard, czyli o pewnym reinterpretowaniu rzeczywistości. Czyli um, musisz to, co się stało, zinterpretować tak, żeby to miało korzyść dla ciebie. Um, Neville Goddard mówi o takiej technice, żeby cały dzień wieczorem reinterpretować e, jako coś dobrego, że się coś dobrego stało. E, I to jest podobne, podobna zasada i przez ten zamiar sprawcy będziesz kształtował warstwę swojego świata. E, Lubię tą zasadę. Kolejna na dzisiaj zasada transerfingu. Zrezygnuj z zasady wahadła, postępuj jak ja i zastąp ją zasadą transerfingu. Pozwól sobie być sobą, a innym być innymi. Pozwolenie sobie na bycie sobą oznacza akceptację siebie z całą swą niedoskonałością. Pozwolenie drugiemu człowiekowi na bycie innym oznacza zdjęcie z niego projekcji własnych oczekiwań. Ta uniwersalna zasada daje możliwość uzyskania wolności wewnętrznej i pozbycie się z życia całej masy wszelkiego rodzaju problemów. Tutaj nie będę ja się wypowiadał, wymądrzał, tylko zobaczmy wyjaśnienie, jakie daje Zeland tej zasady. Możesz nie rozmyślać nad tym, dlaczego zasada transerfingu działa. Po prostu jej przestrzegaj. Za każdym razem, kiedy zetkniesz się z problematyczną sytuacją, pytaj siebie, jak mam postąpić, aby nie naruszyć zasady. Pozwoli ci to rozwiązać od razu cały kompleks zagadnień, odnaleźć kręgosłup wewnętrzny, czyli credo, pozbyć się poczucia winy i kompleksu niższości, poczuć pewność siebie, uniknąć wielu konfliktów i rozczarowań, rozpętać poplątane kłębki sprzeczności osobowościowych i przede wszystkim odnaleźć własną drogę. Zasada transerfingu jest zaletą królów. To też podoba mi się nacisk na to, żeby żyć własną drogą, chodzić własną drogą, chodzić po swojemu i być, żyć w zgodzie ze swoją moralnością i ze swoim credo i zawsze wybierać na tej podstawie rzeczy. Jak mówiłem w jednym filmie, jest duży potencjał na mm, po prostu bycie niemoralnym lub raczej łamanie swojego credo, gdy się um, za bardzo przekroczy pewne, e, gdy się po prostu działa bez tych ograniczeń jakiejś własnej moralności. A to o tym było więcej w filmie, który, który robiłem na temat książki Mitcha Horowitza. Warto go zobaczyć, zalinkuję go tutaj. Kolejna zasada na dziś: odźwierny rzeczywistości. Wieczności, a nie rzeczywistości. Widzicie, nie umiem czytać. W przestrzeni wariantów jest wszystko i to wszystko, czego pragniesz duszą i umysłem, jest twoje. Ale musisz wiedzieć, że na progu wieczności stoi odźwierny. Uniwersalne prawo chroniące dostępu do wszystkiego, co się tam znajduje.
Ten nieubłagany strażnik przepuszcza tylko tych, którzy mają czelność skorzystać ze swego prawa sprawcy. Jako przepustka służy twoje orzeczenie. Mogę i jestem godzien, ponieważ tak zdecydowałem. Nie chcę i nie mam nadziei, tylko mam zamiar. Sięgnij po swoje prawo, a odźwierny szeroko otworzy przed tobą drzwi do wieczności. Lubię tą zasadę też przez to, jak to wygląda. Tutaj ten odźwierny, widzicie go? Taki bosiur broni wejścia. I często znajdziemy się w miejscu, gdzie przed realizacją naszego celu musimy faktycznie się z czymś skonfrontować i wtedy wiemy, jak bardzo tego chcemy i czy naprawdę tego chcemy i czy to naprawdę jest nasze. Myślę, że każdy z tą metaforą może się zidentyfikować, w sensie każdy w życiu spotkał taką przeciwność, takiego odźwiernego, któremu musiał powiedzieć, że to jest jego i dopiero wtedy mógł wejść, mógł to wziąć. Bardzo ciekawa zasada kolejna. A teraz pora na szelest porannych gwiazd sto pięćdziesiąt cztery. Kiedy stoisz przed dylematem i nie znasz dokładnej odpowiedzi, śmiało zaufaj swojej intuicji. Polegając na przeczuciu, możesz również popełnić błąd. Ale bez porównania więcej błędów popełnisz, jeśli będziesz słuchać wyłącznie głosu umysłu. Jeśli musisz podjąć decyzję, nikt nie wie lepiej od twojej duszy, co trzeba robić. Często bardzo trudno jest zrozumieć, co konkretnie podpowiada ci dusza, ale można całkiem jednoznacznie określić, czy podoba się jej decyzja umysłu, czy nie. Dyskomfort duchowy w odpowiedzi na podjętą przez umysł decyzję stanowi pewne kryterium prawdy. Szelest porannych gwiazd, jak zwykle poetycko Vadim Zeland określił takie poczucie, które możesz mieć gdzieś tam głęboko, gdy wykonujesz rzecz zgodną ze swoim credo lub zgodną z jakimś swoją głębszą, głębszym kierunkiem lub nie. I dlatego wymienił to jako zasadę, bo to jest bardzo ważne. Życie wbrew temu lub niesłuchanie takiego właśnie przeczucia e, może doprowadzić nas do miejsca, w którym nie chcieliśmy oryginalnie być, nie chcemy się znaleźć. Także warto słuchać tych przeczuć i nieraz te przeczucia zapewne Cię doprowadzą do lepszego miejsca. E, synchroniczności też. Carl Jung się kłania i to, jak czasem świat może dawać nam sygnały, czy to, co robimy, czy to, w którym kierunku idziemy, to jest faktycznie to, czy nie to. Warto zwracać na nie uwagę. Kolejna zasada na dziś: cudzy cel. Definiując swój cel, zadaj sobie pytanie, czy rzeczywiście tego pragnę z całej duszy, czy tylko chce mi się tego pragnąć. Jeśli musisz się namawiać, to znaczy, że cel jest cudzy. Jeśli cel jest twój, to nie będziesz musiał siebie przekonywać. Zmierzanie do cudzego celu zawsze pozostawia święto w iluzorycznej przyszłości. Zmierzając do swojego celu, jesteś szczęśliwy już teraz. Cudzy cel to zawsze gwałt na samym sobie, zmuszanie się, obowiązek. Cudzy cel występuje pod przykrywką mody i prestiżu. Kusi swą niedostępnością, zmusza cię do udowadniania czegoś sobie i innym.
Cudzy cel narzucony jest przez innych. Służy poprawie cudzej pomyślności. Szukaj swojego celu. I tutaj te zasady są trochę połączone, bo szelest porannych gwiazd, czyli słuchanie takiego swojego przeczucia, często uchroni cię przed gonitwą za cudzym celem. A gonitwa za cudzym celem sprawia, że oczekujemy tego super rezultatu w przyszłości, a teraz jesteśmy bardzo niezadowoleni. Dlatego mm, tak ważne jest słuchanie tego szelestu porannych gwiazd, jak opowiada o nim Zeland. Kolejna zasada na dziś, przedostatnia już, oparcie. Jeśli jest Ci teraz trudno, to oparcie możesz zawsze znaleźć w samym sobie. Jeśli przebudzisz się i uświadomisz sobie, czemu zawdzięczasz pojawienie się problematycznej sytuacji. Niebezpieczeństwa nie stanowi sam problem, lecz Twój stosunek do niego. Przejmując się ważnością problemu, oddajesz swą energię wahadłu. Należy uświadomić sobie, że w każdej sytuacji problemowej wahadło wymaga od Ciebie nakładu sił i walki albo opuszczenia rąk i poddania się zniechęceniu. Nie wolno robić ani jednego, ani drugiego. Ale przecież brak oparcia, rusztowanie pewności siebie zostało utracone. Cóż więc począć? Pewność siebie pojawi się, kiedy się przebudzisz i uświadomisz sobie, jaka gra jest prowadzona. Uśmiechniesz się wówczas do siebie. Ach, to ty, wahadło. Tak łatwo mnie nie zaczepisz. Nie jesteś już mar- marionetką. Jesteś wolny. Studiowanie tych zasad sprawia, że właśnie możemy mieć w pewnym momencie tą świadomość. W normalnym, codziennym życiu, gdzie jesteśmy nagle wytrąceni z równowagi, załamani, gdy, gdy znajdujemy się w miejscu, które, w którym nie chcemy być. Gdy przypomnimy sobie, że może to jest wynik tego, jak jakieś wahadło nas zaczepiło i sprawia, że się tak czujemy, wtedy możemy się od tego uwolnić nawet samą świadomością, samą znajomością zasad gry. Dlatego tak ciekawy jest transerfing w sensie tego, jak pokazuje pewne mechanizmy działania, które występują w życiu. Ostatnia zasada na dziś, moi drodzy. Sojusznicy. To jest ciekawe pod względem, ciekawa zasada pod względem tego, jak ona może działać. Jesteś samotny w takim stopniu, w jakim sam tego pragniesz. Każdy przedmiot nieożywiony przekształca się w istotę i staje się twoim sojusznikiem, jeśli traktujesz go jak żywą istotę. Owszem, możesz nabyć talizman, jakąś zabawkę i całkiem serio uznać, że jest ona żywa i ci pomaga. Wszystko, co cię otacza, domy, drzewa, meble, naczynia, urządzenia A G D, samochody, komputery, zaczną ci pomagać i troszczyć się o siebie, o ciebie, jeśli ty tak postanowisz. Nie proś o nic swoich sojuszników, tylko obchodź się z nimi jak ze zwierciadłem świata. Bądź pewien, że troszczą się o ciebie. Wiedz to i powtarzaj to sobie od czasu do czasu. Brzmi to jako jak coś szytego grubymi nićmi, ale przeczytajmy wyjaśnienie.
Dusza, podobnie jak ciało fizyczne, może rodzić sobie podobnych. Kiedy myślisz o przedmiocie jako o istocie żywej, twój myślokształt przeradza się w pewien byt energoinformacyjny, fantom, dysponujący wirtualną duszą. Fantomy są niewidzialne i nienamacalne, ponieważ znajdują się w przestrzeni metafizycznej. Niemniej po narodzinach istnieją obiektywnie i podobnie jak każdy myślokształt mogą oddziaływać na rzeczywistość materialną. Tak więc, jeśli chcesz, możesz śmiało ożywiać otaczające cię przedmioty, rozmawiać z nimi jak z żywymi istotami, odnoś się do nich pieszczotliwie, pielęgnuj z miłością, a one ci się zrewanżują. Na przykład jeśli obchodzisz się ze swym samochodem jak z bytem ożywionym i drogim ci, jego, w cudzysłowie, dusza uchroni cię przed wypadkiem. Kiedy zechcesz wyrzucić jakąś rzecz, nie zapomnij jej podziękować. Nie przejmuj się, kiedy tylko zapomnisz o wyrzuconej rzeczy. Jej wirtualna dusza zakańcza swój byt. Dodałem ten rozdział jako jeden z tych, które chciałem dzisiaj przeczytać, mimo że jest um, dość kontrowersyjny, bo jak może wszystko mieć, wszystko co postanowimy, może mieć duszę. Ale nie trzeba tego czytać w tym sensie, że tworzymy jakieś byty, które mają duszę, tylko tak jakby przez nasze myślenie zmienia się też to, jak rzeczy działają i jak to wpływa na nas. Myśli kreują rzeczywistość w mniejszym lub większym stopniu cały czas i e, posiadanie takiej zasady, takich sojuszników, czy tam szczęśliwego medalionu, czy jakiegoś, jakiejś, a ja mam na przykład taką rzeźbę, którą lubię, która ze mną zawsze jest w każdym mieszkaniu i, i, i czuję, że daje mi taki spokój, to, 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 to może Ci też pomóc właśnie w tym, jak Twoje środowisko całe będzie wpływać pozytywnie na Twoje dalsze działania. Mam właśnie załączony też eksperyment związany z kreowaniem rzeczywistości myślami, mianowicie mam ryż w słoikach z różnymi napisami i zobaczymy, jak to działa, ale to, to jest trochę podobna zasada po prostu. To, jak o czymś myślimy, to jak um, traktujemy rzeczy, sprawia, że nasza rzeczywistość trochę się zmienia. E, I na tym polega ta zasada o sojusznikach. To tyle na dzisiaj. Kolejne dziesięć zasad transerfingu omówione. Mam nadzieję, że ta seria nadal Was interesuje, jest ciekawa. E, zobaczymy jak dalej, bo już książka się kończy. Czy jeszcze dziesięć zasad zrobimy, część piątą, czy nie. Wszystko, wszystko przed nami. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław Życie Poczciwe. Do zobaczenia w kolejnym odcinku vloga już wkrótce i w kolejnym odcinku recenzji w weekend. Trzymajcie się, cześć.